No hejka wszyscy, luckyluke777, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj mix unboxing moich elbląskich łupów karciano-naklejkowych, jak możecie zobaczyć. Mamy 11 saszetek z Ligi Mistrzów sezon 19-20 obecny. Udało się jeszcze zdobyć 10 saszetek z Rosji naklejki 2018 Mundialu. Mamy jeszcze jedną saszetkę z 17-18 naklejki sezonu. Mamy 17-18 karty FIFA 365 2017. Mamy 3 blistry z naklejkami FIFA 365 2019 i blisterek z Rossmanna. Na co ciekawe, na wyprzedaży za 28 zł, przeceniony na 24 zł. Tak więc trochę dzisiaj otwierania na odcinku będzie. Zatem ten co, może zacznijmy od... No dobra, od tych rzeczy zacznijmy na początku. Mamy po jednej saszetce każdej z tych rzeczy. FIFA 365 2017 jest... Przypomnę, jak to kiedyś wyglądało. 423 karty były do zebrania. Kart zwykłych było 240, 84 fansy. Goldów mieliśmy 36, power upów 36. Kart multiple mieliśmy 18, 9 rarek. Zobaczymy, jak będzie z trafialnością tych kart. Jak widać, trochę karty są lekko wgniecione. Więc troszeczkę je naprostować. O, mniej więcej może być. Mamy zasadę gry. Co to mamy? Możemy sobie, mamy Vermaelena. Mamy Fansa Antka Griezmanna. Jeszcze w Atletico też Botia, Filipe Luis, Douglas Costa i Artem Dzyuban. A więc to jest wartość tej saszetki. Mamy sezon 17-18 Champions League. Sezon, gdzie mieliśmy kart do zebrania 446 w tym przypadku akurat. I były też te kodziki z piłkarzami oczywiście. I mamy tutaj Marka Suchego jeszcze w Bazylei barwach. Kogo mamy na kartach? Tak, mamy Poulsena, Jardela, Papastathopoulosa, Florenzi, Luis Suarez i All Star 11. Zawodnik z tej drużyny, czyli Gerard Piqué. No i karty też są lekko, lekko zniekształcone, więc też im się przyda trochę naprostowania. Mamy saszetkę z naklejkami sezon 17-18 oczywiście, więc zobaczymy, co tam w ogóle będzie.
I kogo mamy na naklejkach? Mamy Lukę Modricia, jest też Michael Potez z Apoelu, Bernardo Silva z Manchesteru City, Toby Alderweireld <coughs> z Tottenhamu i logo CSKA Moskwy tu mamy. W tych naklejkach teraz. A zrobimy może tego blistra. Tutaj zobaczmy, co nam w kartach z mundialu nam wypadnie. A na limitce, proszę bardzo, Eden Hazard wpadł. Dobra, lekko narożnik był uszkodzony, ale udało się go poprawić. No i zobaczymy, co w tych saszetkach tutaj będzie. A przypomnę, że w tej kolekcji kart też było trochę do zebrania, 468, więc no zobaczymy, jakie tam karty wpadną. Mamy tak, Funes Mori, Gudelj, Oxlade-Chamberlain, Layun, jest fans favorite z Peru, Guerrero oraz Djibril Sidibé z Francji. To jest w paczce pierwszej było. Może przesuniemy jednak naklejki, żeby trochę te naklejki i tamte, żeby trochę miejsca tutaj zrobić na trafy. Co mam w drugiej paczce? Gudelj, David Silva, Erokin, Gołowin, drugi fans, João Moutinho i jeszcze Igor Akinfiew z Rosji. Na razie póki co dwie saszetki, dwie specjalne mamy. Więc zobaczymy, jak będzie dalej. Mamy tutaj Lingarda, do tego Bernardo Silva, Xhaka, Otamendi, Rakitic i fans razy 3 można by powiedzieć, fan Mats Hummels. Co w ostatniej paczce mamy Lingarda, Kawashimę, Ben Yousefa, Pepe, Morishige i mamy Game Changera, Mo Salaha. Tak więc blisterek, można by powiedzieć, no nie najgorszy, ale można było liczyć na więcej. Więc teraz otworzymy sobie naklejki z FIFA 365 2019, które były w Smyku w przecenie za 7 zł.
Ja od razu przetnę wszystkie od razu. Dobra. Dobra, wydostaniemy saszetki. No, sorry. Więc saszetek tu powinniśmy mieć z 15. Tu jest jedna piątka, tu mamy drugą piątkę i tu mamy trzecią piątkę, więc zacznijmy od nich. Tym razem saszetki, a karty możemy sobie tym razem poprzekładać. Widzicie, część tła zrobiłem z albumu z naklejkami z Champions League. Sezon 19-20. I kogo my tu w naklejkach? Bruno Cortez, Hysaj, Sané, Leo Moura i mamy Denisa Głuszakowa ze Sportingu, z Spartaka Moskwy mamy. Co mamy dalej? Weigl. Mamy Francuzów, Umtiti, Ramis, Sidibe na potrójnej. Do tego Ibargüen, Brozović i mamy świecącego Sergio Ramosa. Już drugi świeciak na naszym koncie. Tym razem mamy Samedowa, Hernandeza, Rosario, Pedro Enrique i na kolejce świecącej Enner Valencia. Tym razem mamy drużynę na Francji. Kolejce dalej Melgarejo, Diallo, Brahimi i na świecącej Gołowin. Jeszcze to. Mamy Burgstallera, Sidibe, Zakaria, El Shenawi i Kevin De Bruyne na świecącej.
Kto tym razem wpadł? Kurzawa, Bareka, Stambuli, Selikow i na świecącej naklejce mamy Brela Embolo. Jeszcze w Schalke. Tym razem mamy Busquetsa, mamy drużynę Hiszpanii, FIFA Fair Play. Tym razem Mateusz Vital. Jest tutaj naklejka z Japonią. Proszę zobaczyć. Tak, z panami Japończykami i na świecącej Real Madryt z trofeum razem. Teraz mamy Herbik Gremio, więc damy go sobie. O, możemy dać go tutaj. Do tego mamy Lucasa Hernandeza. Mamy kolejny Herbik, tym razem Porto. Mamy Virchevera i na świecącej Tevez. Tym razem na naklejkach mamy Filipa, Harę, Odriozolę. Jest też Benjamin Mendy, a na świecącej, proszę bardzo, nasz Polak rodak, Lewy. Tym razem Kahneman, Ospina, Magallan, Salif Sané i mamy Jadona Sancho. Teraz naklejka gdzieś z końca albumu, czyli tam, gdzie są te, czyli zawodnicy perspektywiczni plus legendy. Tym razem na naklejkach Emre Can, Jonatas, Jael, Marquezine i legenda Manchesteru City Vincent Kompany tym razem wpadł. Mamy znowu kolejny herbik, Schalke tym razem. Mamy też Bergwijna, czyli nowy nabytek Tottenhamu. Znowu mamy Francuzów, Titi Rami CDB. Oni już byli akurat dzisiaj. Shinji Kagawa i mamy kolejnego młodzieżowca, Timothy Weah. Tym razem mamy Topraka, Gastona Pereiro, Melgarejo, Tiquinho Soaresza i na świecącej Gołowin ponownie.
Tym razem mamy na naklejkach Verdiego, Davida Silva, mamy jeszcze Marinho, Ederson i tym razem Luan. I zobaczymy jeszcze, kto tu nam jeszcze wpadnie. Matson, Alvarez, Kutepow, Felipe i jeszcze James Rodriguez. Trochę naklejek świecących z tej kolekcji też już mamy. Dajmy to tutaj. Teraz zabierzemy się za saszetki z mundialu w Rosji. I kogo mamy na naklejkach? Al-Kaibri, Oviedo, Al-Muasher. Jest Kevin De Bruyne i jest też Hankuk Jong, Koreańczyk. Z pierwszej saszetce na razie nie ma nic specjalnego nie ma. W drugiej naklejce mamy kolejnego Koreańczyka, tym razem Kim Jin-soo, Kwon Chang-hoon, trzeci już Koreańczyk dzisiaj. Jest też Dzagojew, Samedow, czyli dwóch Rosjan pod rząd i Kamil Grosicki, nasz turbogrosik, który resztę sezonu w Championship dogra, ale już dla West Bromu. Dla West Brom Albion, które ma większe szanse na razie póki co na awans do Premier League. Jego były zespół. Dajmy tym razem Baloy, Ekdal. Mamy drużynę Kolumbii. Mamy stadion Niżnego Nowgorodu i Montazeri z Iranu. Tym razem mamy Tuzgara z Tunezji, do tego Rudy, Koulibaly. Mamy drugą naklejkę z zespołem, tym razem Nigeria. I do tego Andrés Iniesta, czyli legenda hiszpańska. Tym razem mamy Dirara. Jest Arek Milik, mamy kolejnego Polaka, Subasic. Jest Angel Di Maria i mamy kadrę Hiszpanii. Na razie póki co loga ani żadnego świeciaka jeszcze nie mieliśmy, ale może to zmieni. Mamy Kennetha Omeruo, do tego Lang, Willian, Mile Jedinak i Raheem Sterling. Proszę bardzo.
Tym razem mamy ponownie Dirara na naklejce, jest Arek Milik, jest Subasic, jest Angel Di Maria i tym razem Seferovic. Czyli saszetka podobna, ale zawartość tym razem nieco odrobinkę jest inna. Mamy tym razem Stefana Lichtsteinera, do tego Hallfredsson, Maxi Pereira, Joshua Kimmich i Jotun, Peruwiańczyk. Ta saszetka jest tak już rozwarstwiła się. A kogo my tu mieliśmy w ogóle? Bernardo Silva, Akanji, Degenek, ponownie Angel Di Maria i Sommer. I co mamy na ostatniej saszetce z tej kolekcji? Mamy kadrę Argentyny na naklejkach, do tego Eliseu, Ait Benasser, Al-Shamreni i Al-Shahrani. Czyli tym razem bez loga jakiegokolwiek. Więc czas otworzyć Ligę Mistrzów sezon 19-20. Mamy 11 saszetek do otwarcia. No i zobaczymy, jak tutaj będzie z trafialnością zawodników. I już świeciak na dzień dobry mamy z ekipy RB Salzburga, jest to Prevljak. A na naklejkach zwykłych Patrick, Alan Patrick, Żirkow, Laporte i Mbaye Diagne. Tym razem mamy na świecącej naklejce Samira Handanovicia. Do tego Osimhen, Coquelin, Asensio i nasz lewy, proszę bardzo. Tym razem mamy zawodnika z Tanzanii, Samattę, który przeniósł się do Aston Villa. My go tutaj sobie jeszcze są Bamba, Fernandinho, Dawood i Sergi Roberto. To jest saszetki z Mbappé i teraz czas na saszetki z lewym. I tu już od razu trafiamy Chyba logo, jeśli dobrze widzę, jest to PSG logo. No, tu nam się lekko naderwało, ale nic nie szkodzi. I po co takie naklejki wyrzucać? Candreva. Oj, sorry. Tego mamy Klostermana, Mendiego i Lo Celso. No, tutaj też jest duża. Chyba też mamy logo do czynienia, a jest to logo Juventusu tym razem. Czyli dwa duże loga już są. Do tego Aguero, Depay, Callejon, no i Alex Sandro. No i tu chyba też dużo mamy do czynienia. Tak też się dzieje. Czyli trzecie już chyba logo. Trafiamy zatem Liverpool. Trzy loga, całkiem dobrze. Mamy tego Kolomejcewa, Zapatę, Elmasa i Edera Balantę. I patrzcie, czwarte logo pod rząd. Jest to właśnie logo Salzburga. Czwarte pod rząd logo, do tego Salah, Adams, Llorente i Thomas Müller. Lecimy dalej. Piąty pod rząd Herbik będzie klubowy, a jest to Real Madryt. Więc dobrze nam trafia. Farfan, do tego Gosens, Milik i Deli. Kolejne logo pod rząd. No, sypie nam tu logami. Tym razem mamy logo Galatasaray. Do tego Boakye, Tousart, Amiri i Christian Pulisic. Znowu będziemy mieli logo. Jest to tym razem logo Benfiki. Kia do tego na małych naklejkach Origi, Upamecano, Angel Correa i Thiago Alcantara. Czyli jak widzicie, jeśli chcecie trafiać naklejki z logiem, no to naklejki z Robertem Lewandowskim i Sonem są jak najbardziej. I mamy logo Napoli na koniec. Do tego De Vrij, Fejsa, Benzema i wspomniany wcześniej Son.
Tak więc mix unboxing z elbląskimi łupami zaliczony. Zresztą widać 8 herbików pod rząd. No mega wynik. Tak więc sami ocencie te trafy, które mamy tutaj. Oczywiście piszcie, które według Was są najlepsze. I oczywiście widzimy się w następnym odcinku. Oczywiście łapeczki w górę i klikacie przycisk suba, żeby z czerwonego zmienił się w szary. No i tyle. Do zobaczyska następnym razem. A postscriptum, jakby ktoś pytał, co to był za zwierzak, to była zwierzak z gry Wiejskie Życie. Pozdrawianka zatem.